Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W tym filmie pokażę Wam jeden z kilkunastu obiektów, które są przeznaczone do wyburzenia, ponieważ znalazły się na trasie budowy nowej drogi ekspresowej S sześć na Pomorzu Środkowym w okolicach miasta Lębork. Od jakiegoś czasu właśnie trwają tutaj prace związane z budową tej właśnie drogi. I w różnych miejscach, e, i w sumie tutaj znajduje się największa piaskownica, o której dzieci mogą sobie pomarzyć. Tutaj w oddali widzicie te wszystkie zabawki, koparki, spychacze, ładowarki, no bajka. A tam jest największa piaskownica. Co prawda, no słoneczko świeci, więc pokazuję wam pod słońce, ale uwierzcie mi na słowo, największa piaskownica, jaką dzieci mogą sobie wymarzyć. Tam oczywiście rósł las, jest takie potężne wzniesienie w lesie, które w tej chwili jest wyrównywane, obniżane, żeby tamtędy właśnie przebiegała ta droga ekspresowa S sześć. Za chwileczkę wam pokażę jeden z pierwszych obiektów, a w kolejnych filmach zobaczycie kolejne obiekty, które są do wyburzenia, więc zapraszam was do oglądania dalszej części filmu i kolejnych filmów, które się pojawią na moim kanale.
No i kolejne obiekty do wyburzenia w miejscowości Mosty. Tym razem będzie to były warsztat samochodowy. Pierwszy z obiektów, jaki wam pokażę. E, już tutaj teren praktycznie jest usprzątnięty. Niewiele tutaj się uchowało, ale jeszcze wam pokażę, że to był warsztat samochodowy. No, widać kanał. Potężny kanał samochodowy. Jeden. Sprawdzimy jego głębokość. Zobaczcie. Naprawdę potężny, porządny kanał. Na wysokość około metra siedemdziesiąt. No, nie byle co. Ładnie kafelkami wszystko wyłożone. Tutaj widać, że było oświetlenie. Tutaj jeszcze się uchowały lampki. To jest fajnie, zobaczcie. Tutaj są też dwa kanały z sobą połączone. Więc no, to było wszystko tutaj dobrze przemyślane. Żeby mechanikom, którzy tu naprawiali auta, żeby nie musiał wychodzić z jednego kanału, wchodzić do drugiego, tylko mógł przejść pomiędzy kanałami. No, kafle, wszystko tutaj, wszystkie przewody, jakie tutaj były, wszystko widać jest wybebeszone. Nic tu z instalacji nie zostało. Przewody po prostu wyrwane spod kafelków. No, trzeba uważać, bo tutaj wszędzie jest kanał, żeby do niego nie wpaść, bo gapie się tutaj na ścianę i w ogóle. Tak to bynajmniej tutaj wygląda. No, trzy stanowiska na trzy samochody. Jeszcze zwiedzimy ten połączony kanał. Zobaczcie. No, powiem wam, że jeżeli chodzi o kanały samochodowe, no to naprawdę z wielkim kunsztem był zrobiony. Tutaj oczywiście studzienka odprowadzająca jakąś tam wodę. Mam nadzieję, że nie smary. Eee, no na wysokość metra siedemdziesiąt to gdzieś jest.
Kurna, to tak mechanicy chlali? Zobaczcie, ile butelek. Trzy torby? Kurna, to jest z czterdzieści pięćdziesiąt butelek. Kurna, może po pracy dawali tak ostro czadu. Jak udało im się jakiś w końcu samochód naprawić porządnie. Zobaczcie, tutaj mamy jakiś hak. No, ciekawe, nie? Do czego służył? W jakim przeznaczeniu? Tutaj były lampki, oświetlenie. Wiem, że strasznie dmucha. Tam gdzieś jeszcze musi być wyżej wejście, jeszcze zobaczymy. O, tam jest przejście jakieś. A, tutaj takie porządne kafle. Tutaj pomieszczenie jedno w dół. Dobra, zacznijmy od tych pomieszczeń u góry. Zobaczymy u góry, jak to wygląda. No, wszystko elegancko zrobione. Porządne gresy, porządne kafle. Przyjemny zapach, powiem wam. Nie ma żadnej jakiejś stęchlizny, innych rzeczy. Więc... Nie, tutaj jakaś kuchnia chyba była, bo dalej mamy kafle. E, tutaj zobaczcie, był wentylator. To kuchnia była. Jeżeli to jest wentylator, to była na pewno kuchnia jakaś. Pomieszczenie może kuchenne, jakieś sanitarne dla pracowników, gdzie po prostu jedli sobie śniadanie. E, drzwi takie standardowe. Oczywiście klamek już nie ma. Komuś się przydały. Tak samo przewody wszystkie tutaj ze ścian, tak samo spod kafli wyrwane. No to ktoś się tutaj namęczył, żeby te przewody powyciągać, powyrywać. Tutaj mamy łazienkę. Ach, muszę światełko zapalić, bo nic nie widać. Zobaczcie, łazienka. Skromne kafelki. I jeden kibelek.
I co? I brodzik. Czyli to był prysznic. No. Nawet się zachowało od prysznica mocowanie. Nawet się zachowała żarówka. Taka standardowa jeszcze starej daty. E, tutaj wentylator. Tutaj kibelek. E, oczywiście nie będę zaglądał do środka, nie będę podnosił klapy. E, jeżeli chodzi o umywalkę, no niestety nie ma umywalki. Lustro się uchowało. No, gniazdko elektryczne też się jedno uchowało. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj było wyjście na stryszek, tak to nazwijmy. Drabiny oczywiście nie ma. E, nie będę tutaj wskakiwał, bo nie ma takiej potrzeby. A tutaj jest otwarte? O, mamy otwarte. O, to jest dopiero duży strych. Tam tylko taki... O. No, tutaj duży strych. Dachówki jakieś tutaj poukładane. No, bardzo fajny obiekt, porządnie zrobiony, naprawdę. Powiem wam, że jak na warsztat samochodowy, na trzy stanowiska, naprawdę bardzo porządnie wykonany. Strasznie wieje, wiem o tym. Tam są kolejne obiekty, które też są do wyburzenia. Tutaj też kolejny budynek. No dobra, nie ma tu nic więcej ciekawego do pokazania. To, co wam pokazałem, jeżeli chodzi o ten tutaj ala strych. No dobra, zwijamy się stąd. Wszystko, co było do pokazania, wam pokazałem. Zamknę drzwi, żeby tutaj tak mocno wiatr nie hulał. I pozostało nam jeszcze jedno pomieszczenie na dole. E, ja mówiłem, że to jest jakaś piwnica. Jakaś piwnica pewno z kotłownią, gdzie była kotłownia. Jakiś, w jakiś sposób ten obiekt musiał być ogrzewany. No, jak to na warsztatach samochodowych nigdy pewno ciepło nie było. Ale w jakiś sposób na pewno to było ogrzewane. Tu jest wejście na podwórko. Dobra, a tu mamy wejście. Zaraz tutaj lampkę trzeba zapalić. O. No, tutaj to już wilgoć czuć. Aha.
Ale powiem wam, wszystko tu w kaflach jest. Ja, tutaj było pewno jakieś centralne ogrzewanie. No, zobaczcie. Oczywiście tutaj nigdzie przewodów nie ma, ale tutaj mamy... Tu mamy kominowe szyby, tak to nazwijmy, więc tutaj stał jakiś duży piec. E, <laughs> przypuszczam, że na jakiś olej, e, bo wiadomo, w każdym warsztacie samochodowym zużytego oleju jest na pęczki, więc większość warsztatów samochodowych w ten sposób mają jakieś tam piece olejowe. Więc tak przypuszczam. Dobra, tak to wygląda, więc tutaj na pewno była kotłownia. No. Tu jest, tu z tej z drugiej strony, co przed chwilą zaglądałem. No i dobra, nic tu więcej nie ma. Nic tu więcej ciekawego nie ma do pokazania. To wszystko, co chciałem wam pokazać, jeżeli chodzi o ten opuszczony warsztat na terenie planowanej trasy ekspresowej S sześć. Jeżeli filmik wam się spodobał, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto pokazać go, to co się pozostało po nim, bo niedługo przestanie całkowicie istnieć. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.